Teraz w Wirtualnej Polsce w programie Newsroom wrócimy na stołeczne ulice i zapytamy o zachowanie policji podczas strajku kobiet. O bezpieczeństwie teraz porozmawiamy. Bezpieczeństwie, no właśnie czyim? Protestujących osiemnastego listopada, a może funkcjonariuszy policji. O bezpieczeństwie z ekspertem do spraw bezpieczeństwa najlepiej rozmawiać były dyrektor w Urzędzie Ochrony Państwa Piotr Niemczyk jest Państwa gościem. Dzień dobry, panie dyrektorze. Uszanowanie. No właśnie, widzieliśmy wszyscy, co działo się osiemnastego listopada wieczorem na ulicach Warszawy. Z nieoficjalnych informacji, jak czytam na stronach między innymi Wirtualnej Polski, wynika, że, że pałek wobec protestujących mieli użyć nieumundurowani. To widzieliśmy na nagraniach, ale ten konkret i szczegół jest istotny. Funkcjonariusze Biura Operacji Antyterrorystycznych. Byłoby to zachowanie nietypowe dla takich sytuacji?
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu. Nie, nie byłoby to zachowanie nietypowe dla takich sytuacji, ponieważ zarówno jakby doświadczenie różnych służb z różnych okresów czasu i z różnych państw mówi, że robi się tak, że się wprowadza do manifestacji, do demonstracji funkcjonariuszy po cywilnemu, którzy mają prawo i obowiązek, a może przede wszystkim obowiązek reagować, gdyby coś w tej, w trakcie przebiegu demonstracji zdarzyło się coś niebezpiecznego, tak? Wyprowadzić jakiegoś osobę, która zachowuje się agresywnie, czy nie wiem, jeżeli stwierdzą, że ktoś ma broń lub inne niebezpieczne przedmioty, powinny taką, takiego, taką osobę, osobę wyprowadzić. I to jest, i to jest znana technika policyjna. W Polsce mieliśmy z tym bardzo dużo wspólnienia pod, pod, wspólnego pod koniec lat osiemdziesiątych, kiedy manifestacje Solidarności były rozbijane między innymi w ten sposób, że nieumundurowani funkcjonariusze Służby Bezpieczeństwa czy milicji wchodzili do środka i rozbijali te demonstracje środka. Więc ta technika jest, jest, że tak powiem, znana i stosowana. Natomiast czy ona w tym wypadku jest legalna, bo to do tego mam bardzo poważne wątpliwości. I tu trzeba powiedzieć tak, no, że przepisy w Polsce dotyczące policji pozwalają na czynności operacyjno-rozpoznawcze policjantom, czyli na różne działania tajne, które mogą być nieujawnione wobec pozostałych obywateli. No i, i również jakby przewidują, że funkcjonariusze po cywilnemu mogą interweniować w przypadku właśnie zagrożenia popełnieniem przestępstwa. Tylko pytanie, tylko, tylko czy, czy, oni, czy im wolno przekroczyć granicę prowokacji? Znowu, polskie prawo zna instytucję prowokacji. To są na przykład prowokacje związane z kontrolowanym wręczeniem łapówki albo z tak zwanym zakupem kontrolowanym, który się stosuje przy narkotykach. Natomiast polskie prawo nie przewiduje policyjnych działań niejawnych, takich jak na przykład prowokowanie uczestników ma- manifestacji do określonych zachowań.
A właśnie, a właśnie. No właśnie. Panie Piotrze, no bo ja się zgadzam, sytuacja, w której policja chce po prostu wiedzieć, co się dzieje, chce być w środku, chce mieć informacje bezpośrednio, to jest okej, to jest informacja niezbędna do tego, by odpowiednio reagować, przede wszystkim z wyprzedzeniem, więc tacy funkcjonariusze nieumundurowani, którzy pojawiają się w tłumie, zupełnie zrozumiała sytuacja. Pytamy jednak o krok dalej, prawda? Czyli są ci funkcjonariusze nieumundurowani, którzy zaczynają używać pałek teleskopowych. Widział pan te filmy na pewno. Czy dostrzega pan rzeczywiście takie zagrożenie, czy taką sytuację, takie okoliczności, które wymagałyby tego rodzaju zachowania?
Tak. Nie, nie widzę, nie widzę tych zachowań. Ja sam uczestniczyłem w tych manifestacjach. Ja widziałem wyłącznie pokojowe, oprócz być może brzydkich słów używanych, które akurat mimo wszystko też uważam, że są uzasadnione na skutek pewnej zbyt daleko idącej ingerencji prawa w, że tak powiem, ludzką prywatność, prywatność kobiet, to, to poza tym nie widziałem żadnych, żadnych zachowań, które sugerowałyby, podpowiadały powód zastosowania środków przymusu bezpośredniego, zastosowania przemocy przez policję.
Czy, czyli to była prowokacja policji?
Czy, czy umundurowaną, czy nieumundurowaną. W związku z czym, jeżeli policjant nieumundurowany prowokuje jakąś sytuację albo próbuje wywołać agresję tłumu wobec policji, albo próbuje wywołać bójkę w tym tłumie, a nie jest to, przepraszam, zatrzymanie osoby, która stwarza dla tego tłumu niebezpieczeństwo, to jest to działanie moim zdaniem kompletnie nielegalne.
I, i, I tutaj właśnie mieliśmy do czynienia z taką sytuacją?
Tak, takie mam wrażenie. No nie znam, ja, ja nie byłem świadkiem osobiście tego, no widzę tylko te relacje, które ma, które znajduję w mediach, czy z relacji osób trzecich.
Jasne.
Być może gdybym to widział na własne oczy, miałbym trochę inne zdanie, ale mi się wydaje, że to jest próba sprowokowania tłumu do określonego zachowania i to jest, i to jest zgodnie z polskim prawem niedopuszczalne. To jest przekroczenie uprawnień. To jest artykuł dwieście trzydzieści jeden Kodeksu Karnego. Funkcjonariusz na służbie, poza służbą zresztą te, ale, ale też, ale przede wszystkim na służbie nie może, nie, nie, nie może działać niezgodnie z prawem po to, żeby obywateli sprowokować do jakiegoś innego zachowania, również niezgodnego z prawem.
Czy pańskim zdaniem w takim razie sprawie powinien przyjrzeć się prokurator? Zdaje się, że jest takie zawiadomienie jednego z posłów koalicji, by prokuratura sprawę prześwietliła.
Tak, tak, uważam, znaczy mam wątpliwości co do obiektywności prokuratury, które podlega członkowi rządu, ale, ale powinna to wyjaśnić i mimo tego, nawet jeśli prokuratura stwierdzi, że nie doszło do popełnienia przestępstwa, to nadal miałbym duży dystans, bo też chciałbym powiedzieć, że jest już w tej chwili około kilkuset wyroków, a nawet nie, nie około, tylko na pewno kilkaset wyroków dotyczących uczestników różnych protestów, co do których kierowano wnioski do sądów o ukaranie, a sądy odrzucały te wnioski, mówiąc, że nie widzą żadnego powodu do ukarania. Osoba, która uczestniczyła w pokojowej manifestacji, nie złamała prawa i, i, i nawet jeżeli policja tak twierdziła, prokuratura tak twierdziła, to sądy nie znajdywały powodów, mówiąc nie. Nie wolno różnymi administracyjnymi zakazami, nie, nie można przepisami niższego rzędu ograniczać wolności obywatelskich wynikających z konstytucji. W związku z czym znowu fakt, że my na podstawie rozporządzenia Rady Ministrów twierdzi się, że Polacy nie mają prawa do demonstrowania, jest nieprawdą, ponieważ prawo do demonstracji wynika z konstytucji i można je uchylić wyłącznie ustawą. Więc policja, twierdząc, że zgromadzenie jest nielegalne i ma prawo do użycia środków przymusu bezpośredniego, mówi nieprawdę, ponieważ nie ma takich podstaw, ponieważ, ponieważ podstawa prawna tych, tych tych interwencji jest nieprawdziwa, niewłaściwa i mówię, to nie jest tylko moje prywatne zdanie, to jest zdanie sędziów w kilkuset wyrokach.
No i... No. Mhm. No, jasne. No i, i jakich środków, panie Piotrze, tutaj użyto? Biuro Operacji Anty, Antyterrorystycznych. Zdaje się, że to, że to są profesjonaliści, to są ludzie specjalnie szko- szkoleni. Co to są w ogóle za funkcjonariusze, co to za jednostka?
No, jednostka antyterrorystyczna policji to, to, to no może wbrew pozorom ona nie walczy z terrorystami, bo których w Polsce na szczęście nie ma, albo przynajmniej nie ma w znaczący żaden sposób. Inne jednostki może się tym wystarczająco skutecznie zajmują. No, jednostka antyterrorystyczna to są, to są jednostki do bardzo trudnych zatrzymań przestępców. Tak? Jak, jak policja wchodzi do wytwórni narkotyków albo do jakiejś siedziby związanej z zorganizowaną grupą przestępczą, to wiadomo, że mogą tam napotkać opór i w związku z tym wchodzą nie policjanci z rutynowych jednostek, z, z liniowych takich przeciętnych, tylko wchodzą specjalnie wyposażeni policjanci z jednostek antyterrorystycznych. To są bardzo sprawni, dobrze wyposażeni młodzi mężczyźni, którzy umieją sobie radzić w, w trudnych sytuacjach. Natomiast uważam, że wysyłanie ich do obserwacji i manifestacji również jest nadużyciem i nawet jeżeli można by spróbować znaleźć legalne podstawy tego, to też chciałbym powiedzieć, że ci ludzie są szkoleni i dobierani i celem ich działania jest unieszkodliwianie niebezpiecznych bandytów, a nie uczestników pokojowych demonstracji.
No, no, no właśnie, no, no właśnie, panie Piotrze, ja się teraz zastanawiam, o czym oni między sobą, ci funkcjonariusze w prywatnych rozmowach mogą, mogą rozmawiać, jakie może być ich morale, jeśli są wykorzystywani do tego rodzaju zadań.
Jeszcze raz to, jeszcze raz to podkreślam. Ja myślę, że jest, że jest bardzo złe to morale. Ja bym też chciał zwrócić uwagę na, na taką sytuację, że policja, znowu i policjanci oddziałów prewencji i oddziałów jednostek antyterrorystycznych, pododdziałów antyterrorystycznych dostali podwyżki. Więc oni są wyraźnie kupieni. Policja, jedyna chyba grupa zawodowa w tym roku, która już dostała dwa razy podwyżki, ponieważ to wcześniejsze podwyżki zostali w kwietniu i, i w marcu, prawda?
Czyli rządzący oczekują wdzięczności teraz?
To jest
Myśli, myśli, myśli pan, że teraz oczekują wdzięczności ci, którzy te podwyżki, podwyżki zaordynowali?
ewidentnie, ewidentnie związki zawodowe apelują, zamiast związkowcy, zamiast zwrócić uwagę, że część tych, te, część tych działań jest nielegalnych i policjanci, którzy, którzy w nich uczestniczą, mogą ponosić odpowiedzialność. I muszę powiedzieć, też jest taki przypadek, ponieważ jeden z policjantów kilka miesięcy temu użył środków przymusu bezpośredniego wobec uczestnika po, po pokojowej demonstracji i sąd stwierdził, że nie miał do tego podstaw i został wydalony ze służby i, i przynajmniej taki jest wyrok sądu i pięcioletni zakaz pracy. Więc mogą ponosić. Znaczy, to, to jest tak, że wykonując, wykonanie pewnych rozkazów nie zwalnia z odpowiedzialności.
A,
Mało tego, ta odpowiedzialność jest tym większa przełożonego, który poleca policjantom wykonywanie zadań, które są niezgodne z prawem.
a wie pan, panie Piotrze, z czym mi się to kojarzy, kiedy pan mówi o funkcjonariuszach, którzy dostali podwyżkę i to drugi raz w ciągu jednego roku? Jest taka jedna sytuacja za naszą wschodnią granicą, gdzie też próbuje się za duże pieniądze kupować lojalność funkcjonariuszy, którzy zachowują się, no wszyscy obserwujemy tę sytuację, prawda? Myśli pan, że to jest porównanie na miejscu?
Ja myślę, że to jest, to jest porównanie na miejscu. Myślę, że ono jest o tyle jeszcze nie do końca jednoznaczne z tym, co mamy na Białorusi, ponieważ na Białorusi mamy w ogóle cały system od wielu lat korumpowania i uczestnictwa w, w funkcjonariuszy służb specjalnych i wyższych oficerów policji w, w, w zorganizowanych grupach przestępczych, bo skądinąd wiadomo, że służby Łukaszenki zajmują się, nie wiem, przemytem papierosów, handlem bronią, różnymi takimi rzeczami. No mam nadzieję, że do tego jeszcze w Polsce nie doszło, prawda? I, i te jednostki policyjne, które walczą o władzę Łukaszenki, jednocześnie walczą o swoją własną, o swoje własne bezpieczeństwo, bo ich dowódcy powinni być do, do odpowiedzi, pociągnięci do odpowiedzialności za udział w zorganizowanych grupach przestępczych o charakterze międzynarodowym. Więc tutaj jest ta, ta motywacja po stronie Białorusi jest jeszcze silniejsza, ale to jest ten, ten kierunek. To znaczy, jeżeli się przekupuje funkcjonariuszy, którzy są świadomi, że działają wbrew prawu i działają wbrew, wbrew rocie ślubowania, ponieważ oni ślubują wierność konstytucji, ślubują, że będą chronić konstytucyjny porządek prawny, tymczasem wykonują polecenia, które są z tą konstytucją niezgodną i moim zdaniem są już tego świadomi, bo gdzieś nam jeszcze parę lat temu można powiedzieć, oni nie wiedzą, nie rozumieją, że wolności obywatelskie są chronione przez ustawy, przez konstytucję, nie można ich uchylać.
A czyje... Jasne. A czyje...
Ale po tych wszystkich wyrokach już wiedzą.
A czyje to mogą być polecenia, jak pan sądzi? Bo widzieliśmy, obserwowaliśmy działania funkcjonariuszy podczas pierwszych odsłon strajku kobiet. Ono było, powiem delikatnie, zgoła inne. Chyba obserwujemy w ostatnich dniach większą brutalność, większe zdecydowanie, tak to pan pozwoli określę. To mogła być decyzja, polecenie jakiegoś polityka? Może to iść od szefa na przykład resortu spraw wewnętrznych? Takie polecenie, zachowujcie się teraz inaczej?
No, z pewnego punktu widzenia minister spraw wewnętrznych nie ma takich uprawnień, ale z drugiej strony to jest oczywiste, że jeżeli on stwarza nacisk formalny, nieformalny na komendanta policji, na komendantów wojewódzkich, na szefów oddziałów prewencji, to te polecenia już bezpośrednie, te, te powiedziałbym właśnie te, które często wprost łamią prawo, to są polecenia wydawane na odpowiedzialność i, że tak powiem, z, z tytułu pełnienia funkcji przez określonego, określonego funkcjonariusza. Więc to jest, to są te polecenia takich dowódców średniego szczebla. Natomiast to, co jest wyżej, ta presja na nich, to jest rodzaj instrukcji politycznej, która, którą mogą, ale zgodnie z prawem nie muszą wykonywać. Więc to jest niestety raczej właśnie atmosfera przekupienia czy zastraszenia funkcjonariuszy policji, że jeżeli, że jeżeli nie będą absolutnie lojalni, jeżeli nie będą wykonywać poleceń, to w najlepszym przypadku stracą pracę i, i będą musieli jej szukać na rynku, a jak wiadomo, teraz na rynku o pracę nie jest łatwo, prawda? Tam są często kredyty do spłacenia, różne rzeczy. No tyle, że, tyle, że, że tak powiem, to, że ktoś spłaca kredyty, nie uzasadnia bezprawnego, nielegalnego działania, więc tutaj jest, no powiedziałbym, ten problem moralny jest bardzo wyraźny i bardzo trudny też miejscami.
Piotr Niemczyk, ekspert do spraw bezpieczeństwa. Panie Piotrze, bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie. Dużo zdrowia życzę. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję panu nawzajem.
I do zobaczenia. Zdrowie, proszę państwa, w ostatnich